W Biblii, czyli w Słowie Boga, raz użyte jest bardzo wulgarne słowo na K. Ono pojawia się w ostatniej księdze Biblii, która mówi o tak zwanym czasie apokalipsy. To jest Księga Apokalipsy. I tam Bóg przedstawia system religijny, co do którego wszyscy się zgadzają, że będzie miał siedzibę w Rzymie, czyli w mieście na siedmiu wzgórzach. W tym właśnie kontekście pojawia się słowo na K. Przeczytam wam siedemnasty rozdział. Chodź, pokażę ci sąd nad wielką wszetecznicą. Tu jest właśnie to bardzo ostre słowo użyte, która rozsiadła się nad wielu wodami. Wody to ludy, narody. Z którą nierząd uprawiali królowie ziemi, a winem jej nierządu upijali się mieszkańcy ziemi. Czyli ona, inaczej mówiąc, ta organizacja religijna na K, i nie chodzi tu o Kościół, będzie zwodzić ludzi, niszczyć ich, źle na nich wpływać, a za to będzie brać pieniądze od wielkich tego świata. No i teraz zobaczcie na działania Franciszka i jego arcy i innych, łotru, przepraszam, biskupów. Sprzedali chińskich katolików komunistom chińskim. Sprzedali Ukraińców, też katolików, grekokatolików, Putinowi. A teraz dowiadujemy się, że arcybiskup arcyłotr z Watykanu lobbował, żeby osłabić zdolności obronne polskiej armii. Hmm. To oczywiście jeszcze nie wyczerpuje wszystkich znamion wielkiej K z siedemnastego rozdziału. Ale może gdyby zrezygnować z tego określenia wielka, to byśmy rzeczywiście znaleźli prawdziwe określenie.